Dzień dobry moi drodzy widzowie, witam bardzo serdecznie na kanale EatMyDust Thanatos z tej strony i jedziemy dzisiaj z przygodami Kratosa w God of War na P C. Ostatnio wjechaliśmy windą na górę, więc dzisiaj będziemy podążać, podążać, bo naszym zadaniem jest wejście na szczyt.
Czekaj! Ten jest cały! Jakaś notka. Modlitwa giganta. Prosi przodków, żeby go strzegli i doprowadzili do domu.
Chłopcze,
Zaczekaj! Ja chyba wiem, jak to działa. Spójrz. Rany.
co napisałeś?
Poprosiłem, aby strzegli mamę. Myślisz, że będą nas strzec w drodze?
Chodź. Czeka nas długa droga.
No, dzisiejszy odcineczek zaczynamy od bardzo przyjemnej cutscenki, bo to chyba był jeden z tych lampionów, co Atreus zwracał uwagę wcześniej.
Cofnij się!
Ło. Okej. Jakiś tutaj ogień. Ale to pułapka jakaś? Chyba tak. Co tu mamy? To jest srebro. No nie mogę się doczekać, jak znajdę jednego z braci krasnoludzkich, no bo tutaj troszeczkę tej stali w ostatnim odcinku żeśmy wyzbierali. O, widzicie? Dlatego warto sprawdzać wszystko, co jest dookoła, bo będzie nas chyba czekało ulepszenie pancerza.
A, razi!
No i uwaga.
Wejdź do tunelu.
Dobra! Uważaj.
Aha, młody tam, a my musimy sobie poradzić sami. Dobra, to chyba trzeba po prostu przeskoczyć. O, pyk. No i gituwa.
Więcej prób.
No i co teraz?
Krasnoludy wydrążyły te tunele, by omijać pułapki. No i dobrze. No, przynajmniej dla mnie.
Raz, dwa, trzy. Okej. Raz, dwa, trzy. Udało się, no i super. Nie są jakieś trudne te łamigłówki na razie. Ta z tymi kolcami w poprzednim odcinku też nie należała do najtrudniejszych.
Ostrożnie będziemy tutaj stąpać. O właśnie, w obawie przed czymś takim.
To jakiś żart?
Tego tylko brakowało.
Widzimy się po drugiej stronie.
No tak. Dobra, jedziemy. O, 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 zobaczcie, tu się można schować. Git, to my sobie tu wejdziemy. Tylko jak ja mam to teraz zatrzymać? Pewnie gdzieś tu jest. A, to jest po prostu takie koło zamachowe. Myślałem, że to drzwi drewniane. Dobra, no to powolutku będziemy się przemieszczać bezpiecznie. Rozwalimy sobie te skrzyneczki. Hop. No nie, jeszcze tych tu brakowało. Przyjmuj topór. Jeszcze gdzieś jakiś? Teraz tak, tu musimy przeskoczyć. Dobra, jedziemy. I schowamy się tutaj. Jest następny. Nie, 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 wracaj, Kratosik. Dobra, i teraz trzeba podbiec chyba i pokręcić tu kółeczkiem. Hop. Chowaj się szybko, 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 szybko. O! A, i się zblokowało samo, super, bo myślałem, że będziemy musieli gdzieś jeszcze toporem rzucić. Zazwyczaj do tej pory przynajmniej tak to wyglądało. No i dobra. Jest skrzyneczka, nie pogardzę. Bierzemy wszystko, co dają. I co tu mamy? Skupienia. No to jest jak gdyby ten set cały zbieramy w tej górze. To już kolejny element. Tylko tak, tu widzę jeszcze parę znajdziek. Od razu się po nie cofnę. Co tutaj mamy? Srebro pewnie, tak. Ło matko, ile srebra! Kupa kasy. Bardzo mnie to cieszy. I tu też pewnie srebro. No już troszeczkę mniej, ale zawsze. Darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby, więc my jesteśmy wdzięczni. No i co? Let's go dalej. No, konkretna budowla. Jest nasz Atreus, który znalazł dziurę.
Kolejny dźwig! Będziemy na górze szybciej niż myśleliśmy.
Aha. Pozwiedzamy sobie. Hmm. Dobra. Coś tu jeszcze... A co ja mam teraz zrobić? A, tutaj klocek jest. Okej. Przepchnąć go musimy, dobra. Ale to co, my to zrzucamy? Tak, zrzuciliśmy.
Udało się!
A, okej, jedziemy na górę. Git.
Albo nie. Może wciąż za dużo ważymy.
Jeszcze drugi klocek, spokojnie, Atreusie. Bum, poszło.
Dobra, znowu jedziemy.
Ej, kiedy dotrzemy na szczyt, jak daleko będziemy sięgali wzrokiem? Do jeziora? Do węża świata? Do domu?
Przekonamy się na miejscu. Póki co, bądź czujny.
No góra jest dość wysoka, więc myślę, że fajny będzie krajobraz na pewno.
Rany!
Atreusie!
Nic mi nie jest. Straciłem równowagę. Wiesz, jesteś dość nerwowy jak na takiego siłacza.
I co w tym złego? Dzięki temu wciąż żyjemy.
Może, ale życie w nerwach nie daje frajdy.
No, cutscenka z rozmowami. No martwi się o ciebie. O, co my rozbiliśmy się? O Jezu, dobra. Trzeba wziąć topór w rękę. O proszę, jest i tarcza.
Odczep się od niego!
Od razu jednego się pozbędziemy.
No to jednego draugra mniej!
Ojej, zapomniałem, że tu... Dobra, hop. Dobra, git. O, trójeczka nam tu wpadła.
Co ty na to?
Lepiej.
O Jezu. Kolejni. Prosto na razie. O. Ło! <laughs> Lubię takie rozwiązania. A ty łap kulę. Jeszcze ktoś? No, oni tu padają jak muchy, ale ilu... Ale ile ich tu jest w ogóle? Strasznie dużo. O, no i kto od miecza wojuje?
Może to dało ci frajdę.
Dobra, też będę nerwowy. Tu powinniśmy wysiąść?
Nie. Utknęliśmy.
Aha. Ale nas bujnęło trochę. O.
Część dźwigu zahaczyła o tę ścianę. Możesz go wydostać?
Dawaj. Wypychaj. No i poszło.
Myślisz, że jeszcze daleko?
Nie wiem.
Będą nas jeszcze atakować?
Na pewno.
O rany.
Tak. Bądź gotowy.
No, budowla jest dość konkretna. O Jezu, znowu.
Ogłuszony draug!
Oj, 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 to zabolało. O Jezu, jest ten duży. Chodź tutaj.
Ogień za tobą!
Dawaj, wsiadamy na niego. Uh, let's go. Dawaj. Dobrze, zrzucaj. Tłuczemy go.
Uważaj!
Ło, było blisko. Dobra, padł. Jeszcze tu koleżka na górze. Oj. No, reakcja była opóźniona dość mocno.
Znów stoimy.
Wiem.
O, mamy jakieś tutaj fanty za zabicie tego gościa. Powiem wam tak, no na tym poziomie trudności, no to ja naprawdę
Nie powinniśmy ruszać? Mogą wrócić w każdej chwili.
czerpię ogromny fan z tej rozgrywki. Nie wiem, jak to by było na poziomie trudniejszym. Podejrzewam, że jak sama nazwa wskazuje, byłoby trudniej, ale no naprawdę jest bardzo przyjemnie. Taki pełen enjoy z tego, co się robi tutaj i co się potrafi. A, widzicie, zapomniałem w ogóle rozdać punkty umiejętności. No ale dobra, to będziemy kminić przed następnym
Chyba jesteśmy bezpieczni.
Na to wygląda.
odcinkiem. No to teraz może jak odłożę topór, to nic się nie wydarzy.
Ojcze, kiedy rozsypiemy prochy mamy, co potem? Co nas czeka?
Nic nas nie czeka. Wrócimy do domu.
I tyle? Koniec przygody?
Na razie. Ale będziemy mieć dużo pracy. Miałeś wtedy rację na łodzi, kiedy ścięliśmy ostatnie drzewo. Powiedziałeś, że coś się zmieniło. To prawda. W naszym domu nie jest już bezpiecznie. Ale znowu będzie. Poza tym musisz się dalej szkolić.
Dobrze.
I zapuścić brodę. No jeszcze trochę nam zostało na szczyt. Nie wiem, czy tu wysiadamy. Chyba tak.
Jesteśmy prawie na szczycie. Nic nas nie powstrzyma. A!
Uspokój się, chłopcze! Trzymaj się za mną!
Tak jest!
Puść to. Jezu, ile on ma życia. O Jezu. Bierz ten topór.
Atakuję!
Ej, no co jest? Sorry widzowie, nie byłem przygotowany na coś takiego. Puść ten blat. Puść ten...
Ale jest duży.
Co ty robisz?
Szybko.
Przygotuj się! Trzymaj się!
Uff, mało brakowało.
Nie mam pytań. Aż gęsiej skórki dostałem. Ła. Ta gra jest naprawdę sztosem.
Stój!
A, okej.
Wow, co to było?
To była spadająca kulka czegoś tam, która zniszczyła mur z czegoś tam. Więc będziemy musieli z tego korzystać zapewne, bo to odblokowuje nam te, ten. Ale powiem wam, że ten smok jest kozak. Jestem ciekawy, czy będziemy się jeszcze z nim bić. Jako jakimś bossem. No bo troszeczkę utrudnił nam wędrówkę. Pewnie on zamieszkuje tą górę niczym Smaug w Hobbicie. Bardziej mnie też jeszcze zastanawia, co to było za jego zionięciem, bo to wyglądało niczym Gidory z Godzilli. Taki naelektryzowany promień.
To wygląda jak korzeń drzewa Yggdrasil.
Okej. Kryształy do rozbijania. Możesz niszczyć przeszkody wokół soków drzewa świata. A, czyli to jest sok drzewa świata, okej. Łącząc kryształy do rozbijania z energią elektryczną. Okej. Czyli ten, ten elektrycznością wziął, no w sumie.
To jego soki?
Skrystalizowane. Bije od nich moc.
Aha, no to prosta mechanika.
Coś takiego!
A i one się w ogóle respią. No dobrze, to będzie trzeba o tym pamiętać. I co teraz? No idziemy dalej.
Nie do wiary, że walczyliśmy ze smokiem. Celowałem w oczy, ale ciągle traciłem równowagę. Myślisz, że to ich dom? Zamieszkały tu po odejściu gigantów? A może to one ich przepędziły?
Chłopcze, powietrze się rozrzedza. Przestań mówić. Oddychaj.
A, tak. Dobrze.
No ja nie byłem przygotowany zdecydowanie na to, co się wydarzyło. Ej, ale tu wszystko jest naładowane prądem. Mam nadzieję, że to nie będzie nam, że tak powiem, robiło damage'u.
Słyszysz to?
Czy to...
Ktoś tam chyba krzyczy.
To Sindri chyba.
Czekaj!
To Sindri. Zabijesz coś tak wielkiego?
Jeśli wytrącimy go z równowagi.
Zajmę jego uwagę.
Co ty wyprawiasz?
Musimy mu pomóc.
Idź w prawo. Znajdź dobre miejsce. Czekaj na mój znak.
Dzięki. Ej, pokrako! Tutaj!
No to jedziemy chyba z tematem.
Żyjesz?
Jezu, jaki to jest sztos. Wrócił stary Kratos. No naparzamy, naparzamy.
Szybko!
O cię panie. To my teraz... Co to jest? O. Dobra, widzę, gdzie spadają tutaj jego pociski. Nie, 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 nie wsysaj mnie, nie wsysaj mnie. Co my musimy tu zrobić? A, dobra, widzę, patrzcie widzowie. Mamy tutaj kuleczki. Dobra, czy jak on się elektryzuje, trzeba będzie go miotać tymi kulkami. Tylko ja nie pamiętam, jak tu się celowało.
Ojcze, użyj któregoś z kryształów!
Dobra, już widzę. Czyli musimy teraz wyczuć dobry moment po prostu. I on tak, teraz się naelektryzuje. A, widzicie, jak nas trafią kulki, to nam wybucha to w łapach. Dobra, czyli teraz hop, E. No elektryzuj się. No, chyba siadło, czy nie?
O, teraz siadło. O ci panie! Dawaj, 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 dawaj. Yy, topór w rękę. Czy nie? Co ja muszę tu zrobić? A, w to miejsce, które eksplodowało. Dobrze, dobrze. Ło. Ajajaj, przeszedł po mnie. Ale dobrze, dostał o czerep. Okej. Czyli my pewnie musimy nad tym przeskoczyć. Po łapach? Ajajaj, dobra. I teraz po łapach? Tak. Dobra, i teraz może nam się uda. Nie, czyli muszę po prostu może dodżować to tarczą. Tak, było, żeby wcisnąć Q. Ja chciałem nad tym przeskoczyć, niemądry ja. Oj, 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 oj. Dobra, i on jest znowu naelektryzowany teraz, przynajmniej był. Dobra, jest zionięcie. Okej. Przepraszam, moi drodzy. Oj, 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 oj. Przez to lepiej nie przebiegać. Mhm. Czy jednak nie? Czy to trzeba zrobić w momencie, jak on zieje ogniem? Okej. Nie przejdziemy teraz. Czy tu mamy jakieś te? Nie mamy. Hmm. Dobra, teraz siadło. Git. Pewnie jeszcze zaraz będzie trzeba to zrobić. Dostał czy nie dostał? Chyba nie. Dobrze, teraz dostał. Bierz topór w rękę. Git. No epicka walka. Chyba pierwszy taki nasz boss od początku rozgrywki. Ale się po mnie przeszedł. A! Życie, życie, życie. Okej. No pokaż. O, dobra, nie dosłownie.
Okej. Co on teraz robi? A, okej, znowu to uderzenie. Dobrze, że zainwestowaliśmy w ten pancerz, bo on strasznie dużo obrony i dużo dipsa nam ściąga. Dobra. Znowu mamy zionięcie. Weźmiemy sobie to. Dobra, dostał raz. Teraz do kulki, do kulki szybko. Jest. Jest, git. I jedziemy. Uch. No odpuść, chłopie, lubię smoki, nie chcę cię zabijać.
Chłopcze, jesteś cały?
Tak!
Mam plan. Na moją komendę obniżysz żuraw.
Ale nie wiem, jak on działa!
Nie obchodzi mnie to! Przygotuj się!
Aj, pod kół. No chodź, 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 chodź. A, po łapkach, dobra, trzeba będzie bić. Aj, dziabnął mnie. A, rzuty to pora nie. O, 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 o. Dobra. Dobra, przyjął jeden strzał. My nie chcemy przyjmować. No dawaj, gdzie oni? Jest! Dobrze, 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 dobrze. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Teraz!
Co chłop przebił mu czachę? O Jezu. No to go musiało zaboleć.
O. O.
Rany, naprawdę się udało. A ty!
A! Ale, ale nikt, nikt nie zabił smoka od setek lat. Od czasu wielkiej trzebieży smoków. I o ile się nie mylę, zrobiliście to dla mnie.
Mylisz się. Po prostu stał na drodze, nic więcej.
Zaprzeczaj ile chcesz, ale uratowaliście mnie. A to zasługuje na nagrodę.
Co to jest?
A? Strzały splecione jemioły. Celniejsze niż Heimdall, idealnie wyważone.
O... Dzięki?
A, dobrze. Zaczekaj. E, u, nie to. E, spotkaliście znów Broka?
Ta, mówił, że nie masz talentu.
Hmm.
O, i że jestem samolubny? Nie, pewnie. Że bardziej cenię wygląd broni? Nie. Niż jej zastosowanie. Że jestem pretensjonalny? Nie. I sztywny, żydliwy. Wiem, co o mnie myśli, ale mnie to już nie rusza. A! Spal to.
Nie mam na to czasu.
Nie, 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 nie. Czekaj, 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 czekaj. Mam lepszy pomysł.
Jaki?
Potrzebny mi kieł tego smoka. Uważaj, gdzie go... A, nieważne. O, ale syf. O, straszliwy syf. O, i ten smród. Idealnie. Nada się. O. Ta, <laughs> ja tego nie dotknę. Po prostu przytrzymaj. Teraz natrzyj tym cięciwe łuku twojego syna. No zrób to dla mnie.
Atreusie, daj łuk.
E, tylko dwa razy. A, ostrożnie, proszę.
Wow.
No pewnie, teraz się podoba. E, e, jakby to wyjaśnić? Wzmocniłem włókna cięciwy wibrującym wzorem. Kiedy wycelujesz w zakrzepłe soki drzewa świata... O, o, widzę, że sam to rozpracowałeś. No to... to tyle. W końcu kogo obchodzą moje wywody na temat piękna i zmyślności moich dzieł? Nie, nie. Zawsze do usług. Tak.
Dobrze, moi drodzy, powiem tak, ja, że tak powiem, zaniemówiłem i zostawię to w takiej ciszy i niech każdy teraz sobie pomyśli o tej scenie, jak Kratos stał i ten smok spadł tak tą paszczą. Epicko. No i sztos. Wow. I tym akcentem epickim z nowymi zdolnościami łuku Atreusa żegnam się z wami. No jeśli to nie robi na was wrażenie, to, wrażenia, to nie wiem, co zrobi. Dzięki wielkie, że byliście ze mną. Trzymajcie się do następnego. Yo!